Witajcie w podcaście Pod lupą, gdzie bierzemy na warsztat najciekawsze i najbardziej kontrowersyjne podcasty. Dziś pod lupę bierzemy temat, który mrozi krew w żyłach, ryzyko związane ze sztuczną inteligencją. Właśnie tak będziemy dziś analizować.
Zdecydowanie. Witajcie. W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w przerażające scenariusze, które nakreślił Yampolskiy. Czy jego apokaliptyczne wizje są tylko przesadą, czy może rzeczywistym zagrożeniem? Posłuchajcie sami.
W podcaście Lexa Fridmana z Romanem Yampolskim Yampolskiy bez ogródek stwierdza, że nie jesteśmy przygotowani na potencjalne zagrożenia, które niesie ze sobą rozwój sztucznej inteligencji. Mówi o existential, czyli ryzyko utraty sensu istnienia w momencie, gdy AI przejmie nasze role. <laughs> Chyba nie o taką przyszłość nam chodziło.
Absolutnie nie. Yampolskiy wskazuje, że systemy AI rozwijają się w zastraszającym tempie, a my kompletnie nie rozumiemy, jak działają. Porusza także kwestię S-risk, czyli zagrożenia socjalne związane z gwałtownym rozwojem AI. Jak to wpłynie na rynek pracy i strukturę społeczną? Przecież to kluczowe pytania.
Dokładnie ten element związany z niezrozumieniem działania algorytmów to tak zwany black box. Yampolskiy twierdzi, że jeżeli nie zrozumiemy tego, to ryzyko związane z X-risk, czyli egzystencjalnym zagrożeniem dla ludzkości, wzrasta lawinowo. I to jest właśnie ten element, który mrozi mi krew w żyłach. Zastanówmy się chwilę, czy
Zgadzam się. Yampolskiy maluje bardzo pesymistyczny obraz przyszłości. Mówi wprost o tym, że jeżeli nie zaczniemy działać teraz, to możemy zmierzać w kierunku samozagłady. Używa mocnych słów, ale czy ma rację?
To właśnie staramy się ustalić. Z jednej strony mamy obawy związane z utratą kontroli nad systemami AI, a z drugiej potencjalne korzyści wynikające z ich rozwoju. Jak znaleźć balans? Yampolskiy w swoim wywodzie przedstawia również tak zwany ERSK, czyli ryzyko związane z niepożądanymi intencjami. Tutaj chodzi o potencjalne wykorzystanie AI w złych celach.
Bardzo mocny punkt. W dzisiejszych czasach już widzimy, jak AI może być wykorzystywana do tworzenia fake newsów czy oszustw, a co będzie, jeśli wpadnie w ręce ludzi o złych intencjach. Te obawy Yampolskiego są bardzo mocno osadzone w rzeczywistości. Na pewno nie można tego lekceważyć.
No właśnie, myślę, że analizując ten odcinek, słuchając,
Jasne, z jednej strony mamy ogromne możliwości, postęp medyczny, usprawnienie wielu dziedzin. Z drugiej strony, no właśnie ryzyko. Yampolskiy twierdzi, że jesteśmy w defensywie w tej walce. Zamiast próbować kontrolować rozwój AI, powinniśmy skoncentrować się na tym, jak przetrwać w sytuacji, gdy AI nas wyprzedzi.
To pesymistyczna wizja, ale trzeba przyznać, że ma ona sporo sensu. Yampolskiy nie boi się poruszać kontrowersyjnych tematów i stawia otwarte pytania, na które my wszyscy powinniśmy sobie odpowiedzieć. Jego perspektywa pokazuje, jak wiele jeszcze musimy się nauczyć i jak bardzo ważne jest bycie świadomym zagrożeń. Analizując podcast, I takie jak AI Risk Podcast.
Podsumowując, odcinek z Yampolskim to mocny głos w dyskusji o przyszłości ludzkości w erze sztucznej inteligencji. Czy ten scenariusz jest nieunikniony? Trudno powiedzieć, ale jedno jest pewne, musimy być ostrożni i odpowiedzialni. My podsumowując to, co usłyszeliśmy w odcinku.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Podcasty pod lupą. Nie zapomnijcie dać lajka, subskrybować nasz kanał i komentować. Chcemy poznać Wasze zdanie na temat ryzyka związanego ze sztuczną inteligencją. Czy jesteście przerażeni, czy raczej optymistyczni? Dajcie nam znać.
Zgadzam się. A jeśli chcecie jeszcze bardziej zagłębić się w temat, polecamy Wam trzy książki, które znajdziecie na amazon.pl.
Zaczniemy od czegoś dla młodszych odbiorców, mam na myśli osoby do 25 roku życia. Książka Homo Deus. Krótka historia jutra autorstwa Yuval Noah Harari to świetny wybór, bo przystępnym językiem analizuje potencjalne konsekwencje rozwoju sztucznej inteligencji. To bardzo popularna pozycja z licznymi pozytywnymi recenzjami.
Z kolei dla dorosłego mężczyzny polecamy Life 3.0, Being Human in the Age of Artificial Intelligence Maxa Tegmarka. To książka, która w sposób naukowy i kompleksowy analizuje przyszłość AI, rozważając zarówno pozytywne, jak i negatywne scenariusze. Na Amazonie na całym świecie jest to bestseller.
A dla dorosłych kobiet polecamy Atlas of AI, Power, Politics and the Planetary Governance of Artificial Intelligence Kate Crawford, która skupia się na społecznym i etycznym kontekście AI, analizując jej wpływ na politykę, społeczeństwo i środowisko. To bardzo ważny głos w dyskusji o AI, a na Amazonie znajdziecie wiele pozytywnych recenzji.
Dokładnie. Którą byście nie wybrali, to będzie super prezent, więc jeśli kogoś znacie, kto interesuje się tematyką, to jest to idealny prezent. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, udostępnijcie nasz odcinek dalej, a także zostawcie komentarz.